Konferencję zorganizowała Anna Walentynowicz, była działaczka Wolnych Związków.
Myślę, że większość osób tu obecnych czuje ciągle atmosferę uniesienia tamtych dni, tak samo jak grozę wprowadzenia stanu wojennego.
Według prezesa PiS spotkanie było kontynuacją walki sprzed trzydziestu lat.
Dzisiejsze spotkanie, które było przecież tak kwestionowane, w tak zdumiewający sposób kwestionowane, to przecież nic innego jak zabieganie o prawdę.
Jarosław Kaczyński w W Z Z nie był, ale dostał jedne z najgłośniejszych oklasków. W tej sali zebrała się większość liderów wolnych związków zawodowych. Słuchając ich wystąpień, można odnieść wrażenie, że nie na kolejnym sporze politycznym im zależy, ale na przywracaniu pamięci o cichych bohaterach, bez których Solidarność by się nie narodziła. Jednak bieżącej polityki nie mogło zabraknąć.
Działalność W Z Z utrudniał nam również Bogdan Borusewicz, przedstawiciel Komitetu Obrony Robotników, który miał za zadanie nie dopuścić do powstania wolnych związków zawodowych, a potem wielu z nas oskarżał o agenturalność.
Marszałek Senatu zarzuty te nazwał bzdurnymi. Niechętnie do konferencji odnosił się też Lech Wałęsa.
Nic nie rozwiązują i nic nie mówią, a zakłamują i kradną historię.
Do tych nienowych argumentów byłego prezydenta nawiązywał działacz W Z Z Leszek Zborowski.
Nie jestem w stanie zrozumieć, jak można ukraść komuś to, co należy do nas wszystkich.
Podsumowując spotkanie, Anna Walentynowicz zwróciła uwagę na osoby z W Z Z żyjące dziś w zapomnieniu.
Moim zadaniem było przywołać prawdę, pokazać ludzi, których, y, którzy naprawdę zapłacili wysoką cenę za swoją odwagę.
I to o nich powinniśmy pamiętać równie mocno jako przywódcach do dziś pojawiających się w publicznych debatach. Marek Pyza, Panorama.